Powstanie trwa, trwa tak codziennie, choć dzisiaj nam nie grozi śmierć. Wolność tą samą ma cenę, nigdy nie poddaj się.
Pianista bez palców. Odcinek 13. Wrocław Oporów. Tadeusz chciał być jak najprędzej w domu. Niestety tramwaje nie jechały w kierunku Oporowa. Podobno jakaś wymiana torów. Sporo potencjalnych pasażerów maszerowało wzdłuż Grabiszyńskiej w obie strony. Za szpitalem Elżbietanek dogonił starszego, podpierającego się laską mężczyznę. Szli krok w krok, narzekając na okoliczności. Koło wielkiego bunkra, jedynej ocalałej w całości budowli na tej ulicy, minął ich wóz drabiniasty, żwawo ciągnięty przez dwa konie. Niedokładnie przykryty ceratą, jechał na nim fortepian marki Green. Rozpoznał go natychmiast i podbiegł, by się dosiąść, ale żal mu się zrobiło starszego pana z laską. Zawrócił, a fortepian pomknął, jakby go ciągnęły dwa pegazy. Na szczęście wóz miał gumowe koła. Szedł więc dalej, słuchając wywodów mężczyzny, który ze swadą opowiadał o minionych kilku latach we Wrocławiu, także o studenckiej młodości spędzonej na Kresach. O strasznym mordzie na lwowskich profesorach dokonanym przez Niemców. Wymieniał nazwiska uczonych, którzy wykładają teraz na Wrocławskim Uniwersytecie imienia Bolesława Bieruta. Tego nazwiska nie wymienił, tylko litery B, B. Inne wymieniał z estymą. Longchamp de Berier, Leszek Winowski, Wincenty Styś, Alfred Jan, Seweryn Wysłouch. Tyle wspaniałych nazwisk pod egidą bandyty. Ech, westchnął. Rozgadał się wreszcie o studentach, którzy stworzyli na Oporowie Straż Akademicką. Chroniła ona osiedlonych w poniemieckich domach polskich naukowców.
Ktoś im zagrażał? O tak, szabrownicy i ruscy. Tu przyjeżdżała bandyterka z centralnej Polski. A ci drudzy skąd? Ci to miejscowi. Mają tu bazę zaraz za Oporowem, zbudowali nawet do niej bocznicę kolejową. Grabią, chociaż nie mordują. Dwóch takich dorwali chłopcy Jurka Muca ze straży. Uginali się pod ciężkim dywanem. Zaprowadzili ich do komendy bazy i może to było niepotrzebne. Podobno komendant kazał ich rozstrzelać. Podobno. Gdy doszli do cmentarza, okazało się, że tu kryje się przyczyna wstrzymania tramwajów. Mieszkańcy Oporowa budowali w czynie społecznym tor do swojej dzielnicy. Minęli obóz cyganów rozlokowany na brzegu rzeczki. Zaraz za mostem na Ślęzie nowy znajomy zaproponował skrócenie drogi przez pola do ulicy Kołłątaja. Pan tam mieszka? Od niedawna, a ja już parę ładnych lat. Kiedy mężczyzna ściągnął kurtkę, Tadeusz zauważył koloratkę. To bardzo ciekawa uliczka, o proszę. Tu mieszka profesor Rospond, polonista, który tę ulicę ze swoją komisją po wojnie nazywał, a tu doktor Cieński, szef biblioteki Ossolineum. Polonistów najwięcej. Tu zaraz Tadeusz Mikulski, a dom za nim profesor Bąk. Ja tutaj, proszę księdza. Och, przepraszam, wypada mi się przedstawić. Nazywam się Hieronim Fajt. Fajt. Proszę mi mówić po imieniu. Zapraszam do siebie, mieszkam parę domków dalej, ale najlepiej proszę zajrzeć do kościółka świętej Anny, tu na Oporowie, albo do Wyższej Szkoły Muzycznej na Powstańców Śląskich. Tam wykładam muzykologię. Chciał mi pan uciec, ale nie udało się. Goniłem fortepian. Proszę wybaczyć. Mam na imię Tadeusz. Fortepian marki Green zajął prawie pół większego pokoju. Kasia była zachwycona, Barbara mniej. Stało jeszcze przecież po niemieckie czarne pianino, na którym obie grały. Widząc przerażenie mamy, Kasia postanowiła spać na nowym, starym fortepianie. Wyniosła metalowe łóżko do piwnicy, a materace układała co wieczór na prostostrunce. Rano Tadeusz zganiał ją z tego wysokiego łoża i zaraz po śniadaniu brał się za jego renowację. W końcu wybrał się na plac Nankiera, gdzie udało mu się zdobyć klucz do strojenia instrumentu. Nie omieszkał wstąpić do Syreny. Tam jednak nie zastał Alicji.
Po tygodniu oba instrumenty były zestrojone, co wcale nie było takie proste. Na szczęście miały podobnie strój obniżony o pół tonu i tak już zostało. Orkiestra i tak by się nie zmieściła, a śpiewanie niżej miało swój urok. Alt Barbary przechodził w parlando, a Kasia swobodnie nuciła mezzosopranem. Rozpisała tekst ojca do ballady F-dur na trzy głosy. To była premiera fortepianu, na którym Barbara grała, a Kasia przy pianinie słuchała uwag ojca. Tak zagraj, jakby ktoś furtkę rozwarł do ogrodu róż. Do ogrodu róż? Lub tak, jakby w samo południe ptak opadł na łan zbóż. Jak ptak na łan, na łan zbóż. Tadeusz przysłuchiwał się i podchwycił tekst barytonem. Tak zagraj, jakby ktoś furtkę rozwarł do ogrodu róż.
Do ogrodu róż.
Albo jakby w samo południe ptak opadł na łan zbóż.
Jak ptak
Na łan zbóż.
na łan.
A może to niesielski pejzaż? A może to miłość? I to nie pierwsza wcale. Może to rozstania, żale? Nagły jakiś ból i krzyk. Czyjaś rozpacz, czyjeś łzy i natrętna jakaś myśl, że tak nie będzie cię kochał już nikt. Rytm także podlega interpretacji, moja panno.
Tak, to miłość, a nie pejzaż. Może jednak właśnie pierwsza. Ona gwałtowna może być też, tak gwałtowna, tak szalona, jak to crescendo, jak to crescendo.
Nieważne, graj! To przecież tylko jest muzyka. I muzyka aż accelerando! Nie było już słów. Rozszalały się klawisze pod palcami Barbary aż do finałowej, podkreślonej z całą mocą kody utworu. W baladzie F-dur XIX-wieczny instrument urodził się na nowo. Tadeusz wytrzymał takt pauzy i dopiero się rozgadał. Tak, właśnie, Chopin. To nie są koronkowe hafty zapisane na pięcioliniach, ani błyskotliwe fajerwerki dźwięków, ani zręcznościowa gimnastyka palców. To jest wyraz uczuć, przeżytych emocji, trudu egzystencji, napięć umysłu geniusza. My to pragniemy odczytać, ale żeby to się dokonało, musimy także uruchomić naszą wrażliwość, nasze uczucia, nasze myśli, jak chcemy się z nim porozumieć. Z nim.
To takie trudne, czy to możliwe? Zastopowała go Barbara. Próbujemy. To pianista powinien porozumieć się z kompozytorem, twórcą, a może i stwórcą. Przecież ten, kto tworzy arcydzieło, nawet gdy o tym nie wie, staje się pracownikiem Boga. A propos, Tadziu, wybacz, że zejdę na ziemię. Udało ci się znaleźć jakąś pracę? Barbarko, z moim graniem będzie trudno. Może jako akompaniator dałbym radę. Ćwiczę z bólem. Dwa palce praktycznie nie istnieją. Byłem w wyższej szkole muzycznej, poznałem księdza Fajta. Jest tam profesorem, to wspaniały człowiek. Proponują mi od zaraz pracę portiera. Potem może się znajdzie coś lepszego, chociaż już mnie rozczuliły korytarze wypełnione muzyką tylu skłóconych instrumentów, jak przed wojną w Warszawie, gdy sam byłem studentem w klasie fortepianu. Och, tatusiu, najważniejsze, że jesteś. Nauczę się grać i nawet śpiewać mogę. Słyszałeś przed chwilą, będziemy sobie radzić razem.
Czytał autor Wojciech Rohatyn Popkiewicz. Balladę F-dur Fryderyka Chopina grała i śpiewała Magdalena Żuk w dialogu z autorem. Okładka Halina Krawczyk, Jan Pawelski. Realizacja i montaż Katarzyna i Tadeusz Owsianko.
Polska żyje!